Co jest? No Jezus, zrobiłeś za ciężki pojazd z tyłu!
A to
Ale ciśnie.
A bo gumka spadła.
Ale dociążyłeś, łatwo jest.
Ej, gumka spadła i...
Co jest? No co?
Tak.
Mówiłem, zrobiłeś przód!
Ej,
Dobrze, ciśnie!
Ciśnie, dobrze, ta! Ciśnie, brawo! <laughs> Brawo! No, jedzie, jedzie, pięknie, Jakub. Obserwuj, obserwuj swój pojazd, Jakub!
A cofaj, cofaj.
Obserwuj swój pojazd, jak jedzie.
Nie.
No. Dobrze.
Naprawdę?
Zrób teraz, uwaga.
Jeszcze byś
No, widzisz, że zaczekał i jedzie do tyłu. Kapitalnie. Kapitalnie.
Raz, dwa kółka zrobić.
Rozmyślimy, Dori, jak działa czujnik. Super. Dobrze. Zatrzymam to.
Jeszcze nie.
Kurde. Okej. O, brawo! Pięknie. Pięknie. Nagram, kto jest autorem. Właśnie Jakub. Tak, dobrze, pięknie. Jedzie, jedzie, jedzie. Ślicznie. Okej. Okej, dobrze. Możemy jeszcze dodać, Jakub, czujnik. Mhm.
Udało mi się
O, no fajnie, fajnie. O to chodziło. Tak, super. Właśnie o czymś takim.
O Jezu.
Kapitalnie, kapitalnie pojazd Kacpra porusza się kapitalnie, pięknie. Dobrze, i w drugą stronę do tyłu. Tak, jedzie. Genialnie, super. Dobrze.
Widzenia. Vlogowała się? Tak.
Pięknie, no kaczora takiego za ten.
Jest to pojazd z mojej głowy. O.
Przybliżę jak działanie śmigła.
Się przestałam, no nie
Teraz przybliżymy program. Możesz.
Tak
Nie
To nie boli, ale...
Mhm.
Panie!
Czyli takie najprostsze.
Po co? Jak szybszy nie będzie.
Dobra, zobaczymy co
No w sumie? Dawaj. Nie. Mniejszy trochę. A czy ja wiem? No szybszy.
Czyli musi być lepiej podładowane. No to nic. <laughs> Nagrywam.
No,
Nagrywam, dobra, możecie jechać. Pięknie! Pięknie! O, widać od razu konstruktorzy. Tak.
Będzie trzeba zrobić. Nie,
Start.
Kuba, rób testy!
Pięknie.
Ale to za We are number one.
On jest. Ja użyłem krótszego.
Co to jest nieprawda?
O to
Zobaczyć.
Działa?
Trochę jak twoje, Hubert.
No swoje ci do przodu.
A, tak to nie to.
Leci zaraz samochodem.
Dobra, mamy to.
Teraz tylko to.
Dobra, to ty przyłącz kablami, ja jeszcze...
Ale do ABCD?
Tak, do ABC, bo te tutaj... O, już jest.
Stop. Stop. Ej.
A co ty? Wykonałem tutaj węża, co prawda wykonałem go z instrukcji, jednak wydaje mi się, że jest to dość ciekawy projekt. Modernizowałem go troszeczkę, dodałem dźwięk, zmodernizowałem również cały skrypt. Sam wąż posiada funkcję ruszania głową. Użyte są tutaj dwa czujniki, czujnik ruchu oraz ten tutaj czujnik, który powoduje to, że jeśli wykryje on przeszkodę, czyli na przykład moją rękę, to wąż wykona jakieś czynności. Jeśli jest wykorzystany tutaj najczęściej, jest ten czujnik wykorzystywany jednak w budowie jakichś samochodów, właśnie z tego typu klocków, po to, aby nie wpadały na przeszkody. Można go jednak wykorzystać w taki troszeczkę inny, bardziej różnorodny sposób. Ja go na przykład wykorzystałem w tym oto projekcie. Są tutaj również troszeczkę mniej zauważalne rzeczy, na przykład tutaj w silniku zmienia się kolorek na różowy, jeśli już wykona on wszystkie czynności przed zatrzymaniem się. Tutaj jeszcze zaprezentuję. Chociaż było to już pokazywane.
Teraz już to pokazałem.